Już siemanko, z tej strony Michał Fox Games. Dzisiaj gramy w BeamNG Drive. Dawno nie było BeamNG Drive, wiem, i właśnie dlatego dzisiaj nagrywam odcinek z BeamNG Drive i mam maluchy. Może dzisiaj pojedziemy maluchem. Nigdy nie jeździłem maluchem. Powiem wam, że nigdy nie jeździłem maluchem. Naprawdę. A pewnie się domyślacie, dlatego tak szybko mówię. Nie wiem. Nie wiem, dlaczego tak szybko mówię, ale dobra, będę mówił normalnie. Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Powoli, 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 powoli. Ło! Jedziemy. A, i już prawie rok będzie na moim kanale, więc zostawiajcie subiki, dzwoneczki i łapeczki do góry. Właśnie. To i na rok chciałbym wbić, jak będzie rok, to chciałbym wbić 70 subów. Jeszcze jeden miesiąc został. Niecały miesiąc. Weźmiemy sobie teraz tego malucha. <gasps> I jedziemy. Juhu, jedziemy. Ui. Dawno nie było BeamNG Drive! O, okej. Okej, to teraz może zrespawnimy sobie policję. <sighs> No i jedziemy. Tylko 40 na godzinę, nie da się więcej. Te maluchy to są naprawdę małymi samochodami, jeżdżą nawet wolno. Aha. Wolno. <laughs> Dobra, jedziemy. U, tam był jakiś zjazd. Gdzie ja jestem tak w ogóle? Aha, aha.
To może sobie tam zjedziemy. Zawróć, zawróć, zawróć. Dobra, dobra, dobra. O tutaj. Jakiś wielki zjazd. A, ta mapka się nazywa Polish Mountains, czyli Polskie Góry. No to jest na modach oczywiście. <gasps> Wow, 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 wow. Te maluchy to naprawdę były malutkimi samochodami. Ło! A tak w ogóle to nie wiem, gdzie jesteśmy. Chyba Częstochowice czy Tatry. Nie wiem. Wow, wow, wow. Chyba Tatry. Ale to chyba są Tatry. Dobra. Dobra, jedziemy. Ha, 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 ha. Wow, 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 wow. Stój, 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 stój. Stój, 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 stój. Aha, dojechaliśmy tutaj. Już 4 minuty w ogóle. Już prawie 5 minut. Nie, nie, wjedź pod górę, nie da rady. Nie da rady. Ej, nie dało rady. What? Wow. Wow, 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 wow. Trzeba tam wjechać, ale nie da rady chyba. Tak naprawdę, naprawdę nigdy nie jeździłem maluchem. I w prawdziwym życiu, i w BeamNG Drive. Dawaj, dawaj, jedź, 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 jedź. O tak, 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 tak. N, N, N. Wo, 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 wo. Już prawie 6 minut. No to jakieś 7 minutek i koniec. Jeszcze minutka. O! O! A może zawrócimy?
Łomatko, ale tutaj jest droga. A nie! No, jeszcze jakieś kilka sekundek. Albo nie wiem ile. Może 10 minut nawet będzie. Nie wiem. Tyle ile będzie, to tyle będzie. <gasps> Okej. No to jakieś chyba 10 minutek i koniec. O! Dojechałem tutaj i może teraz pojedziemy sobie tutaj. Okej. Ojdź! Okej. Ło, panie! Ło, nie, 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 nie. Dlaczego? Okej. Czyli jakby to się prowadzi strzałkami na BeamNG Drive. Nie można W, Z, W, W, S, A i D. Nie można. Można tylko strzałkami. I to jest właśnie trudne, widzicie sami. No to jeszcze chyba jedną minutę i koniec. <laughs> Ło, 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 ło. Powoli, powoli, powoli. Żebym teraz nie wypadł. Nie, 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 no naprawdę. Dlaczego zawsze muszę tutaj wypaść? Ta gra mnie nie lubi.
Jak to nie dojadę w jedną minutę, to ci tak wkurzę, że nie wiem co. Ta gra mnie nie lubi. Ta gra mnie nienawidzi. No nie, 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 nie. Szybciej, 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 szybciej. Ten maluch to jest naprawdę wolnym samochodem. Ło, ło! Nie wyjedź teraz. No dobra, jeśli odcinek wam się podobał, zostawiajcie subiki, dzwoneczki, mi łapeczki do góry. No to tyle. Chyba. Dobra, no to pa. No to pa, pa!